To nie wiem w końcu, jak to jeszcze współpracuje, czy nie współpracuje. Ja ci pokażę tą funkcję, bo sobie można na komputerach ustawiać tapety.
<laughs>
<laughs> Więc jest taka funkcja, tam no, można sobie ten... Albo jakąś z gotowych, albo tutaj sobie otwierasz tą przeglądarkę plików z komputera i masz
Ale koks!
O.
trochę wyżej.
<laughs> Delikatnie.
Jest tylko daleko nie trafię.
Czatu nie mam włączonego, to nie wiem, czy cheatuję.
No właśnie.
No nie, ten gościu dotarł na dach. Oczywiście, że musiał być lepszy.
Znaczy nie no, nawet wiem, słyszałem, że ma być jakaś cenzura, a ten daleko idąca, no to tak powinien być.
No to włączyli cenzurę, nie ma tego. <laughs> Nie ma czatu.
No przecież muszę mieć co cenzurować, no.
Włączyli cenzurę, nie ma czatu, proste.
2040 Open Beta.
No, dlaczego na spawnie muszę ginąć?
Czemu nie? Lepsze pytanie.
Dobrze wiedzieć, że Battlefield nie stracił swojego ducha. <laughs>
To jestem centralnie nad nim.
To zaraz go zestrzelę.
Tutaj.
To znaczy gdzie?
No.
No tu po drugiej stronie tej no po drugiej stronie tej rury.
Umput. Te rury takie kanciaste. Dlaczego nie mogę pingować, jakie to jest głupie?
A tutaj.
No.
Jo.
<laughs> Ale ty siedział w ogóle cały czas w tym miejscu. To jest jakiś błąd kompletny.
Bo ja myślałem, że chodziło ci o twoje ciało, a nie o drona. Tam szukałem. Dobra, tu jest jeszcze dwóch przeciwników.
Nie, nie, no drama też nie.
Ciało, no ogólnie żyłem, to poczekaj.
Znożuję, znożuję, znożuję.
O, na dole ten.
Znożowałem! Tak jest!
<laughs> Zabrałem fraga.
Co? Ty frajerze! Animację miałem.
A ja miałem na killfeedzie, że go zabiłem ze strzelby.
Mi się cała animacja załadowała.
No przytrzymałeś mi go, że miał łatwiejszy strzał.
Dobra, to znożowałem innego. <laughs>
Czekaj, to jest wrogi dron.
No to sobie niech sobie lata. Jak gościu siepa łąka i leci
Jakby...
O.
na dronie zamiast przejmować punkt, no to dobrze.
Wiesz.
Zanim pobiorę, to Oski nie pokazuj jeszcze, jak się na
Mhm.
Jestem jakimś kurwa koksem. Ja pierdolę! Aaa! Jak? Czym? Jak? A tu najdów nie widać w ogóle w tej grze? Nie ma powiadomienia o najdzie? Ale jestem koksem.
O.
Oj, ja cię. Leżący.
A da się kilo robić z defibrylatora?
Nie sądzę. Bo nie mam gadżetu jako defibrylator.
No, Recon drone out. Skrzesza tego gościa, co zabiłeś przed chwilą.
To bardzo niedobrze. Dobrze, że jestem na górze.
Koleś chyba spadochronował na tą kulę taką piłeczkę do golfa.
Ja...
O,
<laughs> Ale jestem koksem w tą gierkę, podoba mi się to.
wróciłem.
Okej, klikanie z spacji pod sam koniec akcji jest złym wyborem.
Dlaczego?
No, spadochron potrzebuje tak sekundę, dwóch, żeby się otworzyć.
Tak to nawet nie miałem jakiejś okazji, żeby przetestować tą broń, bo po prostu mnie po trzecim względzie już tak wkurwiała, że zmieniam na
Mi się broń nie chce załadować i <laughs> mam problem dosyć. Ojej.
Mi się gra nie chce załadować, chyba ją uruchomię ponownie.
Ale z rąk się strzela. <laughs> Nie, to AK jest naprawdę... Może ono jest mocne, ale jak ja nie trafiam żadnym pociskiem. O!
Tylko nie wiem, co mu to robi.
Uuu! Ale wystrój. Kurde. Duch pracuje tutaj.
Co?
Tu latający fartuch. On mnie...
Sam muszę robić.
No, chyba tak. Wywaliło go! Skraszowało go!
<laughs> Ukradł snajperkę i skraszował, no co za człowiek.
Skraszowało go!
Snajper próbował mnie zestrzelić. Jakie biedactwo.
A, to mu się udało.
Ajej. Ale tutaj koks. Tutaj koks byłem. Uff. Ja cię. Tu jest... Ten czołg się na mnie patrzył. O ja cię.
Gdzie jest combat?
Nie mogę przyładować nawet działa, bo co chwilę ktoś do mnie przychodzi. Dajcie mi działo załadować. Załadowałem, o ja cię. No nie mogę. Nie da się.
Się
<laughs>
na random się zrespię.
O, zabiłem, zabiłem. Zniszczyłem czołg chyba. O, radio.
Chihuahua, rób coś. Dobrze. Dobry piesek. Towarzyszu, który jest koło mnie i może zrespić. Dlaczego to nie robisz?
<laughs> O mój Boże, i tam było ich do groma.
No to się logują. Co chodzi?
Prawie. Tak jest. 3 razy zabiłem gracza Rengo. Ale ja to sobie w Call of Duty gram. <laughs> Chodź do mnie.
Coś słyszę chyba.
To ja tam jestem. Idzie na... O, tutaj będzie. Góra, góra, góra. Tak, dokładnie, o tutaj będzie. <laughs> Podnieś AWP. <laughs> Idź, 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 idź.
Właśnie lecę, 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 lecę.
Dobrze.
Блядь, ты.
No, bo tu się już dzieje akcja. Ja pierdzielę, co za kasztany. <laughs>
I think go 1B.
I think one B. Tu w picie siedzi albo gdzieś tutaj. Chociaż mógł zrotować. Nie wątpię.
It's B, it's B.
Nie.
Oh no, no.
A nie.
No, tyle by było.
Пиздец, блядь.
Polaki to chyba moim zdaniem gorsze, ale...
Сука, я его забрал. Не уходи, не.
Aj. Ten gościu.
Ace, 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 ace. Co za... Fleszujący.
Jej.
Ace! <laughs> I cyrylica się aktywowała.
Иди нахуй, не иди туда.
Wiesz co? Mam pomysł.
Co, czekamy?
Dobra, nie strzelaj, nie strzelaj.
A nie, to szyczy. Nie, szyczy.
Dobra. Oj.
Okej.
No, tak się robi, no. Cześć. Masz streama, rzucamy się granatami z drużyną przeciwną.
To...
A chyba że...
O kurde.
Sen 7. Ok. Będziemy się...
Chyba nie w taki sposób się rzuca.
<laughs>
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 Upuściłem koktajl Mołotowa. <laughs> Ojej.
Tylko żeby mnie nie wywaliło za ten. Dobra.
Ile masz?
Ja już dawno zrobiłem. <laughs>
Miałem mówić, że może zostaw jakiś odstęp czasowy, tak żeby wiedzieli, że to jest dalej część umowy, a nie, że zacząłeś grać normalnie.
No, same pistole gram, więc... O.
No właśnie, to <laughs> mamy już max hajsu, oni też. Granaty kupujemy. Skakanie to mu chyba nie pomaga. <laughs> I teraz wyjdą z tym. O nie. Dobrze, Pawle, To był klacz.
Co? Ace'a. <laughs>
Dobrze, Pawle, mamy za sobą niesamowitą misję.
To jest.
Ło.
O, trampoliny!
Jak to grać?
<laughs> Ja już dotarłem do mety. Dawaj, dawaj! Wierzę w ciebie. Kontrolem się rzucasz, lecisz dalej w ten sposób. <laughs> Dawaj, dobrze! A jest!
No!
O!
Ty!
Ale ty kosisz w tej grze. Ale kozak. Idź bokiem. <laughs> Idź bokiem.
Idę bokiem.
Idź bokiem.
Idę boso.
Jest wolniej, ale jest stabilniej. I tutaj masz trampoliny, więc po prostu możesz na to spaść. I pokczam.
Ja cię!
<laughs> Za pierwszym razem. Srany gołąb mnie zrzucił. Haha, frajerzy. Będę pierwszy. Będę pierwszy! Chyba.
No i kozi, koks. Palny się.
O jać. <laughs> Zawsze pod koniec zestawienia przychodzę, boję się.
To jest... Domyślasz się chyba.
Klikaj spację, żeby przetrwać.
No na przykład. <laughs> O, jeszcze tu strzelać będą do nas. No to jeszcze nie strzelali do mnie w tym trybie. Jeszcze dwóch typa, no. <laughs> Ale pospadali.
Bo może źle się truskawa im ułożyła, no.
Ja tylko raz... <laughs> Może.
<laughs> Ty geniuszu.
Normalnie to się wszystko skanowało. O nie! Komputer zawiera pliki!
<laughs>
Komputer się nie włącza. No próbował pan wyłączyć i a, no tak, dobra.
To jest postać z anime, to Marek, jest Mark 2D.
Mareczek.
<laughs> Ojacie, ile ten.
Ja sobie chyba muszę normalnie na tapetę ustawić, jakoś bo taki zacier wywołuje. Na pewno będzie śmieszna, jak trzeba będzie na jakiś lekcji zdalnej pulpitu dostać.
No.
Czy tutaj niestety nie widać jego Toyoty pięknej.
<laughs>
<laughs>
Nie wytrzymam, jak on tak na ciebie patrzy.
No, muzyka, dobra.
Puk, puk!
O, dobra.
Za 4,5 minuty przejmujemy wszystkich fanów Peweksu, Monopolu i Stachurskiego!
O, i git.
Szykujcie się! Przestery do cholery! Będę darł mordę! Trans Techno! Gospel! Welcome pojebańcy! Hej, to Ibiza! To ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bang!
O jeździec. Ech.